Halo, dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek, w którym będę mówił dzisiaj o przemianach. O przemianach, które dokonują się w ciągu kilku miesięcy od przekroczenia granicy, aż do kilku lat. Założę się, że taka przemiana została dokonana również u was, a przede wszystkim jest widoczna u waszych znajomych, bo u siebie tak specjalnie jakoś nie widzicie, prawda? Ale u znajomych na pewno tak. Często te pierwsze znajomości już dawno są zapomniane, jesteśmy w zupełnie innym miejscu. Pytanie, po co tak naprawdę przyjeżdżam do Danii? Tutaj odpowiedzi nasuwa się przynajmniej kilka. Pierwsza, pierwsza sprawa to oczywiście finanse. W Danii zdecydowanie zarobimy więcej, czyli nakręceni przyjeżdżamy tutaj po to, żeby zarabiać pieniądze i te pieniądze inwestować u siebie w kraju. Druga sprawa to są oczywiście uczelnie. Uczelnie duńskie mają zdecydowanie większą renomę w świecie niż polskie, dlatego trzeba się uczyć. Trzecia sprawa to przyjeżdżamy tutaj po to, żeby zwyczajnie sobie żyć. Gdy już naczytaliśmy się w internetach, jak to ludzie w Skandynawii nie są szczęśliwi, jak słyszeliśmy o tym cholernie ciekawym duńskim słowie, które nazywa się hygge, no to przecież my też chcemy żyć jak oni, prawda? Czy oni są szczęśliwi? No śmiem wątpić z racji tego, z racji ilości sprzedawanych tabletek antydepresyjnych, czy chociażby liczb samobójstw. No ale proszę Państwa, przemiana następuje się w momencie, kiedy przekraczamy granicę, prawda? No przecież dostajemy możliwości, dostajemy przysłowiową wędkę. Teraz wszystko, co tutaj w okolicy, to możemy sobie złowić. Znajdujemy odpowiednią pracę, znajdujemy, zna-, znajdujemy odpowiednie mieszkanie, no i żyjemy, prawda? Ale miało być o Polkach. Przecież ten temat jest naprawdę ciekawy. Polki, Polki, proszę Państwa, są wyjątkowe. Z racji tego, że są przede wszystkim Słowiankami, a nasza uroda Słowianek się wyróżnia. Chociaż, chociaż niektóre Dunki też są zwyczajnie piękne. Ale w momencie, kiedy pójdziecie do zwykłego większego sklepu i zobaczycie wyróżniającą się dziewczynę lub kobietę na tle pozostałości, możecie z góry sobie założyć dziewięćdziesiąt pięć procent, że to będzie Polka. Polka się ubiera zupełnie inaczej jak Dunka. Chyba że już jest, mówię, kupę lat tutaj, także to, mm, te różnice wyraźnie się zacierają. A jeżeli to nie będzie Polka, no to na dziewięćdziesiąt pięć procent również obstawiam, że to będzie dziewczyna z Europy Wschodniej albo e, Środkowej. Co robi taka Polka? No jeżeli jest w związku, to sobie żyje w związku. Czasem się układa, czasem nie. Czasem te wszystkie pieniądze, które zaczynają zarabiać, powodują, że nagle nasza dziewczyna zaczyna dostrzegać zupełnie co innego, zaczyna zos-, dostrzegać inne możliwości. Wtedy będzie się starała wyrwać z tego polskiego związku, ponieważ na, że tak powiem, na widoku może pojawić się fajny Duńczyk. Fajny Duńczyk, co mam na myśli fajny Duńczyk? Fajny Duńczyk, który pokaże możliwości tego kraju, który zainwestuje w nią swój czas, zainwestuje w nią swoje pieniądze, jeżeli będzie na tyle mm, dobry. Przede wszystkim będzie dobrym człowiekiem, bo jeszcze raz mówię, żebyśmy się dobrze zrozumieli, ja nie oskarżam tutaj Polki o jakiś wyzysk, ani też nie będę wychwalał Duńczykom, że jakoś są szczególnie wspaniali, bo nie są.
No i ten polski związek się rozpada, wtedy taka Polka przechodzi do Duńczyka, prawda? Automatycznie, niektóre oczywiście, niektóre szybko zmieniają język. Jeszcze się nie nauczyły, przepraszam, zmieniają nazwisko. Jeszcze się nie nauczyły mówić po duńsku, ale już zmieniają nazwisko. Bo wtedy co jest najważniejsze? Język ciała. A to jest jedna grupa, to jest bardzo, bardzo mały margines tak naprawdę. Ale musicie, musimy sobie jasno uświadomić, ta polska uroda, ta polska sława tych naszych pięknych kobiet, o tym, że one są gospodarne, zaradne i potrafią prowadzić dom, powoduje, że Duńczycy chętnie wyciągają te Polki z tych rynku singli, prawda? Oni się chętnie z nimi wiążą. Jak to się później układa, to jest rzeczywiście jest zupełnie inna sprawa. Bo to nie jest sprawa narodowości, tylko charakterów. Ale oni się chętnie wiążą. Chętnie się wiążą z Polkami. Polki znajdują, znajdują się, zdaje się, w czwartej, piątej pozycji, bo najpierw przede wszystkim są dziewczyny z Azji, które są gdzieś tam podkupywane i, i tutaj sobie żyją. Mądra Polka, ona inwestuje w siebie, ona się uczy. Później, jeżeli to skończy tą swoją naukę, otwierają różne firmy. Proszę zauważyć, że zdecydowanie więcej kobiet otwiera firmy niż, niż Polaków. Dlatego, że są co? One są wyjątkowe, Polki są wyjątkowe. No ale gdyby się nie układało związku, to oczywiście można się rozwieść. To żaden problem. No w Danii rozwieść się to jest po prostu bułka z masłem. Jeżeli dwie osoby są zgodne, oczywiście klikamy Enter w internecie, no już wszyscy jesteśmy wolni. A ci Polacy, którzy się rozwodzą tutaj? Oczywiście mogą się rozwieść przed duńskim sądem, co wcale nie znaczy, że w Polsce są rozwiedzieni, rozwiedzeni. Dlatego, że w Polsce musi być dodatkowe, do, dodatkowa sprawa musi się odbyć, aby uznać duński wyrok e, sądu. Ale dosyć o rozwodach, prawda? My mamy tutaj żyć. Jeśli chodzi o Polaków, proszę Państwa. Polacy niestety nie mają jakiejś świetnej renomy. O ile, o ile spotykałem bardzo mnóstwo, mnóstwo par, gdzie Polka była związana z Duńczykiem, o tyle, o tyle par, gdzie partnerem był Polak, niestety spotkałem tylko trzy. Jedna to było bardzo, bardzo wyjątkowy, świetny facet w ogóle, bardzo dobrze wykształcony na stanowisku, także um, jemu się wiodło jakoś wyjątkowo. No i dwóch facetów, którzy związali się z Duńczykami, które były dosyć specyficzne. Oczywiście to jest moje, moje subiektywne wrażenie. Także Polki górą. Z kolei jeśli mówimy o Polaków w pracy, no to są niezwykle pożądanymi pracownikami. Polacy, polscy fachowcy są po prostu wyjątkowi. Pracują solidnie, pracują dużo, o nic nie pytają, po prostu wy, wy wykonują polecenia. Dlatego Duńczycy sobie to chwalą. Nierzadko też Polacy są wykorzystywani. Dlaczego? Bo po prostu nie wiedzą, nie znają. Przyjeżdżają zarobić, nie mają czasu.
Także Polki przede wszystkim wygrywają, Polacy no niestety. Ciągnie się za nami opinia jednak pijaka i złodzieja, chociaż oczywiście to żadna prawda, bo jeżeli spojrzymy znowu na statystyki, to duńska młodzież pije najwięcej w Europie. Także z tą historią o polskim pijaku to jest niestety nieprawda. Tak samo jak złodziejstwo, prawda? Kradzież. To wcale tak, to nie jest tak, że po prostu my kradziemy, kra, kradniemy masowo. Absolutnie nie. To się po prostu dobrze sprzedaje w internetach. To się bardzo dobrze sprzedaje na szpaltach różnych gazet. No przecież nie będą pisali o swoim, o swoim rodaku. Owszem, od czasu do czasu się coś pojawi, ale sensacją jest, kiedy przyjedzie polski, polski bus z jakimiś, e, polski bus z polskimi numerami rejestracyjnymi, to jest wielka sensacja. Kradną. Boże, Polacy kradną. Prawda jest taka, że wszyscy kradną i Duńczycy, Duńczycy wcale nie są aż tacy, tacy uczciwi, za jakich się e, uważają. Sam miałem niewątpliwą przyjemność zostać oszukany przez Duńcz-, Duńczyka na jakieś tam pieniądze. Oczywiście policja też się tym nie zainteresowała. Po co? To ja traciłem te pieniądze, nie oni. Jeśli chodzi o życie towarzyskie, no to prawda, naprawdę muszę powiedzieć, że Polacy bardzo chętnie uczestniczą. Szczególnie na Sjælland. Tam jest ich dużo, to jest mnóstwo, oni się tam spotykają, bawią. Na Fynie jest zdecydowanie mniej. Taka ciekawostka. Fyn jest najbardziej zieloną wyspą. Mówi się o Fionii, o Fynie, że ona jest ogrodem całej Danii. Na Jutlandzie od czasu do czasu jakieś spotkania oczywiście też są. Także gdybyście chcieli spotkać swoją miłość, proszę Państwa, możecie skorzystać z różnych portali. Oczywiście Polskie Serca, Sympatia, Tinder, no i polskie grupy tematyczne. Co z tego wyjdzie, oczywiście nie wiadomo. Często, gęsto słyszy się o skargach na to, jak mężczyzna udaje singla, a w rzeczywistości w domu czeka dziecko, żona i nie wiadomo kto jeszcze. Ale nie dajmy się zwariować. Przede wszystkim chodzi o to, żeby się, żebyśmy się trzymali razem. W Polac-, Polacy są, zdaje się, drugą, drugą siłą tutaj, drugą albo trzecią siłą, jeśli chodzi o, o, mm, jeśli chodzi o skupienie, prawda? Także wszystko co najlepsze, jesteśmy naprawdę wspaniałym narodem. Może nie, niezbyt, ym, niezbyt garnącym się do tego, żeby być razem w chwili, gdzie jest dobrze, bo pewnie łączymy się w momencie, kiedy jest źle. Pamiętam tą ekspansję, jak jechaliśmy parę lat temu na mecz, na mecz ym, Dania-Polska. No przecież wtedy nas było dużo, prawda? Także wszystkiego dobrego. Naprawdę trzymajmy się razem. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego. Robert Dąbrowski, bye bye.